Siema, jestem GestapoPL. Pewnie mnie znacie z Minecraftowego świata, gdzie razem z Master Blachą nagrywam Let's Play z Minecrafta. Dzisiaj się przeniesiemy w czasy starożytnej Persji i sztyletu czasu. Pewnie zresztą znacie to. Oj. Mam klatki, bo mam komputer na węgiel. Sami się przekonacie. Tak. Kontrolujemy teraz księcia i wchodzimy tutaj. No i teraz pokazówka, którą wszyscy znacie. Idziemy, napadamy na pałac Maharadży. No i tam wypadliśmy z konia i przelecieliśmy tutaj. Tak. No. Tak. Tak. On tu się żali. Ale postanowiłem nagrać Let's Play z Prince of Persia, ponieważ przypominają mi się czasy, w których grałem. A ostatni raz grałem to 2 lata temu Prince of Persia. Także jest co wspominać. Ogólnie pomyślę jeszcze nad nagraniem serii z Warrior Within albo z Dwa Trony. To są późniejsze wersje. No, teraz jesteśmy... To jest pierwsza część, nie pomijając te, które weszły w 2D, te części. A oto nasz pierwszy przeciwnik. Arab w turbanie. Podoba mi się w ogóle styl walki, jaki jest w Prince of Persia. W późniejszych częściach dojdą do nowe ciosy i nowe akrobacyjne sztuczki wykończające przeciwników. Ale jest to pierwsza część, która wykonana była dzięki Ubisoftowi w 2003 roku. Ach, te sztuczki filmów akcji.
Przepraszam, może ja wyłączę wszystkie dźwięki. Lagi są masakryczne. Przez to, że tak. To wszystko przez to, że no po prostu mam swój komputer, ale mam zamiar kupić lepszy. To może trochę dam dźwięków na 10%. Tak żeby coś było. 10, tutaj damy na 30, bo na pokazówkach żeby było. I tu damy na 20. Żeby te efekty jednak były, bo to wiesz, jak ja będę, jak wiecie, ja będę mówił, a to wiesz. Tak. Woda, którą możemy wypić, to leczy nas. Tak. Ach, i podoba mi się w ogóle tryb walki w Prince of Persia. Jest możliwość walczenia z kilkoma osobami naraz, jak widzicie tutaj. Ajaj, przepraszam. Trochę, dawno w to grałem, więc... Ale ostatnio sobie przeglądałem forum, zanim jeszcze nagrywałem z Prince of Persia, no bo chciałem sobie po prostu odświeżyć pamięć, co i jak się robi, jakimi przyciskami. Także tutaj trzeba iść. No niestety te pierwsze let's play będą 15-minutowe. I piękny fiflak nad głową. Tak, i po nim. Teraz tego zielamy. No i tutaj jest tak, że jeśli książę Persji jest spokojny, nie zagraża mu nic ze strony wrogów, no to po prostu chowa automatycznie sam. Nie? Krótka pokazówka. Ach.
Po prostu chciałem nakręcić Let's Play z Prince of Persia, no bo żeby urozmaicić nasz kanał. Zapowiadaliśmy, że będą Let's Play z innych gier. No i to jest jeden z takich, prawda? Te Let's Play na początku będą 15-minutowe z powodu limitów czasowych, ale... Ech, to... Także, no, teraz droga wolności. Załóżmy, że kręcimy około... No teraz 6 minut, bo zapomniałem włączyć stopera. Przepraszam za to moich widzów, o ile będą jacyś widzowie. Komputer na węgiel. Zaraz poproszę kapitana, żeby dorzucił węgiel, bo coś może zacząć tnąć. Ale bardzo mi się podoba te akrobacje. To jest moje dzieciństwo. No nie, niezbyt rozbudowane jest to, że nawet jak nie mamy upragnionego sztyletu czasu, to on chowa go. No, ale Prince of Persia to jest... Po prostu uwielbiam ją. Bo gdyby nie ona, to nie powstałby sławna gra Assassin's Creed. No bo Ubisoft naprawdę się napracowało i teraz twórcy Assassina mają na czym się wzorować. Naprawdę. Ale sądzę, że gdyby teraz Prince of Persia wychodziły jeszcze, to sądzę, że by były o wiele, wiele lepsze niż Assassin's Creed. Naprawdę. O, zacząłem od Sand of Time, czyli Piasków Czasu, no bo to jest pierwsza część, prawda? Dziwne, żebym zaczął od razu od trzeciej. Tak, i te piękne akrobacje. No już no nie zakraszę, sam szybciej zareagowałem. Tutaj, na tą kolumnę. Te piękne wyskoki między kolumnami, to jest to, co lubię naprawdę. No i tak, i save. 7 minut kręcimy i 2%. Udajemy się do skarbca Maharadży.
Tak, i tutaj biegamy po ścianie i odbijamy się. To jest to, co lubię naprawdę. To wszystko jest połączone. Styl poruszania się to jest taki perski assassin, ale to wygląda raczej na parkour i akrobację, nie? Akro w skrócie. Tak, tam leży sztylet czasu. No i teraz książę Persji się zachwyca. No ale niestety nie możemy go rozbić, ponieważ to jest żelazne. To są żelazne wrota okute. Także trzeba tędy iść. Tak, i teraz pierwsze starcie z pałacowym systemem ochronnym. Są to kolce. W późniejszych misjach, częściach jest ich coraz więcej. To powiem. Tak, no żeby było trudniej. No, akurat Prince of Persia to jest dziwne, że książę Persji robi po 15-16 kroków po tej ścianie, tak? No, to jest dobre, bo to trzeba przebiec duże, duże odległości. To jest dobre. Ale naprawdę on musi być strasznie szybki. Ach, i to, co kiedyś mi sprawiało, to, co kiedyś bardzo nie lubiałem, bo mi często nie wychodziło. No, on tu będzie, przepraszam, <laughs> on tu będzie, no, po prostu się odległościowo, tak. Książę Persji na pozór niby wygląda tak chudo, ale on strasznie ma silne te ręce. Sami zobaczcie. Dobra, nie próbujcie zeskoczyć z dwóch półek i jeszcze się złapać. To jest naprawdę strasznie duży wyczyn. Można się wyćwiczyć akurat w takim czymś, ale to jest latami trzeba naprawdę ćwiczyć. Teraz pękające półki. Tak, to jest utrudnienie. No. Kiedy zdobędziemy sztylet, to raczej to będzie koniec odcinka. No bo ja nie chcę to rozkładać na partów, po prostu chcę się żegnać z wami i w ogóle. Także Opsa. Teraz musimy zejść tymi flarami na dół, żeby dostać się do tego pomniku, gdzie po drugiej stronie jest, no, sztylet czasu, który upragniony jest. O, i piękny roll. Tak jak mówiłem, elementy parkouru i akrobatyki. I teraz wchodzimy po tej ręce i udajemy się po sztylet, który upragniony jest przez wezyra, który chce nam później go odebrać. Także w dwa trony i Warrior Waiting dochodzą też inne style na walki. Ach, i mamy sztylet czasu. I oto sytuacja, w której musimy go użyć. Dobrze, że cofnęliśmy czas, bo wątpię, żeby ktokolwiek na świecie to przeżył. Książę Persji. No, taki głaz waży około 3-4 ton i gdyby spadł, to by było niemiło. I widzicie, pierwsza sytuacja i już przydatny sztylet czasu. No i zdobyliśmy go, tak. Teraz musimy uciec. Teraz musimy uciec ze skarbca Maharadży. No i jak zauważyliście, te kolce są te na dole, to są pokrwawione, czyli ciekawe, kto tam wpadł tyle razy. Wow, byłoby blisko. Także sądzę, że tu... Wow. Dobra. Później z biegiem procentów czasu upłynięcia gry jest ich coraz więcej. Ach, i teraz pokazówka, w której chwali się książę, że chwali się ojcu, że no po prostu zdobył to. I piękny rol. No i wezyr się zdenerwował i uwolniliśmy piaski. Także są już piaskowe bestie, a oto Farak, córka Maharadży. Ona później będzie nam pomagać. Ale to w późniejszych. Dobrze. Już nie mamy tego turbana, bo to z biegiem czasu wszystko stracimy. No i ja się z wami żegnam. To ja byłem GestapoPL. Mam nadzieję, że będziecie oglądać nasz kanał. Zapraszam do oglądania nowych odcinków z Let's Playów Minecrafta, a także z Prince of Persia, które będę nakręcał. Także do usłyszenia.